Dobry dzień, dobry dzień. Witajcie, gwiezdne dzieci. Kolejna audycja. Audycja z ery wodnika. I jak to w życiu u nas bywa, w naszym bajkowym życiu, przychodzą odpowiedzi na pytania. One się wszystkie tak zaplatają. Kto czyta blog od lat, ten wie, jak to działa. A działa to tak, że wczoraj, niebawem, no tak, dokładnie wczoraj pewna rozmowa wykończyła się dużymi emocjami. Ja pozwoliłem sobie na stwierdzenie, nie ma nieuleczalnych chorób, są tylko nieuleczalni ludzie. Wywołało to bardzo duże emocje. No dobrze, przejdziemy do czytania. Era Wodnika. A jeszcze przecież w proroctwach różnych było, mówił mędrzec pewien, przyjdą po mnie inni, którzy większe cuda czynić będą. To są zwykłe realia, bo nawet 100 lat temu albo wcześniej są, tylko trzeba poszukać. Internet w tej chwili dobrze pomaga. Zwykłe, ja sam znam, od chirurgów znam. Tylko rozwodzili ręce, jak to i mówi, ja nie wiem, co się stało. Był facet z rakiem, gość go zaszył, facet za 4 lata przychodzi, tam wszystko na miejscu. Też bym miał takie opowieści, mama w szpitalu całe życie pracowała. Dobra, jedziemy. O prawdziwym uzdrawianiu dzisiaj, a nie o jakichś tam chemicznych medykamentów. No. Era wodnika, jak choroba może zniknąć z dnia na dzień? Kochani, teraz wykorzystujemy około 30% możliwości naszego organizmu, a to nie wystarczy, aby cieszyć się takim zdrowiem, jakim byśmy chcieli. Póki na razie nie jesteśmy jeszcze w stanie w wystarczającym stopniu kontrolować swojego ciała i zarządzać zachodzącymi w nim procesami, to ludzie polegają na lekarzach, na pigułkach, na uzdrowicielach, na wszystkim, tylko nie na swojej świadomości. A to właśnie nasza świadomość jest jedyną działającą siłą zdolną do zmiany czegokolwiek w tym świecie. Jak dotąd większość ludzi jeszcze nie potrafi się leczyć mocą świadomości, chociaż pojedyncze epizody takiego samouzdrawiania zdarzały się każdemu w momentach, kiedy wasz ból nagle znikał. Znikał bez żadnej pigułki lub gdy w ciągu jednej nocy wyleczyliście się z przeziębienia. Ale to były tylko epizody i dotyczyły niezbyt poważnych chorób.
A jednak wasza świadomość dokonywała tego, choć wy mogliście nawet tego nie rozumieć. Ale tego dokonała kwantowa energia waszej świadomości. Dokonał tego rozum waszych komórek, ta część waszej duszy, która jest obecna w komórkach. To ta energia zmieniła program choroby lub nawet go anulowała. Przypadki spontanicznego uzdrowienia spotykane są coraz częściej. Lekarze wzruszają ramionami i nie mogą zrozumieć, dlaczego choroba była jeszcze wczoraj, a dziś już jej nie ma. Nie rozumieją, jak mogła zniknąć z dnia na dzień. Dzieje się tak, gdy świadomość mobilizuje się, aby walczyć z chorobą. To może wywołane być nawet strachem lub wielkim pragnieniem wyzdrowienia, kiedy wybuch emocjonalny daje ciału taką siłę, że ono nagle zaczyna funkcjonować nie na 1/3, lecz na 100% swoich możliwości. Czasem wystarczy nawet kilka chwil działania w taki sposób, aby choroba minęła. Tak potężne zasoby są uwalniane w tych momentach. I jeśli byśmy stale funkcjonowali w takim trybie, to byśmy po prostu nie chorowali. Bylibyśmy młodzi, zdrowi i pełni sił dużo dłużej niż obecnie. To jest możliwe pod warunkiem, że wasze ciało, a więc wasze DNA, zacznie pracować nie na 1/3, lecz z pełną mocą. Możecie skopiować wasz program młodości, zdrowia i długowieczności. Doktor Gariajew to wdrażał w praktykę. Czytam dalej. Wasza kronika Akaszy zawiera odpowiednie zapisy. Możecie zwrócić się do swoich zapisów Akaszy i poprosić o skopiowanie kompletnego 100% aktywowanego DNA. Nasze DNA zawiera wszystko. Jest tam wzorzec młodego, pełnego sił, zdrowego człowieka, który pozostaje w tym stanie mając 90 albo i ponad 100 lat. Możecie przepisać program choroby i starzenia się, który działa obecnie. Możecie go zastąpić programem zdrowia, młodości i długowieczności. On jest dostępny w waszym DNA dokładnie teraz, dokładnie w tej chwili. Jeśli nie jest aktywny, to możesz go włączyć. Aby tego dokonać, potrzebujesz intencji, ale ona musi być czysta. Musisz naprawdę tego chcieć bez wątpliwości. Poza tym wasz zamiar musi być poparty przekonaniem, że to jest realne.
Że możecie zwrócić się do wnętrza siebie, do mądrości swoich komórek i poczuć, czym jest taki stan doskonałego zdrowia. Nawet jeśli nie pamiętasz, co to znaczy żyć bez choroby, co to znaczy czuć się zdrowym, to twoje komórki mają głęboką pamięć. Tam jest taka wiedza i może stać się dostępna, jeśli będziecie tego chcieć. Wiecie, że komórki się stale odnawiają, stara komórka się dzieli i z niej powstają dwie stare komórki. Po prostu ma miejsce proces kopiowania. Ale wy możecie zmienić tę logikę, możecie wyjaśnić swojemu ciału, że w ogóle nie musi tworzyć kolejnej starej komórki. Możecie tak nastroić swoje ciało, aby kolejna komórka powstała jako młoda i zdrowa, a nie była skopiowana ze starej. W DNA istnieje szablon młodej, zdrowej komórki i możecie wydać polecenie skopiowania tego wzorca, a nie skopiowania starej komórki. To nie jest tylko siła myśli, to moc boskiej energii, ponieważ wasza świadomość jest wielowymiarową energią kwantową. Jeśli oczyścisz ją z wzorców niewiary we własne siły, oczyścisz ją z nawyku czucia się bezradnym, to wtedy uzyskacie możliwości, które wciąż nazywane są cudownymi. Wszystko to już wkrótce przestanie wydawać się cudem. Wszystkie te możliwości są dostępne od zaraz. Musicie tylko wierzyć, bo wszelkie niezbędne wam moce są wewnątrz was. Trzeba sobie to tylko przypomnieć, już nadszedł na to czas. Czas już powiedzieć sobie, wiem, kim jestem, potrzebuję swoich umiejętności uzdrawiania siebie i innych ludzi. Ludzie do tej pory polegają bardziej na medykamentach niż na energii świadomości. Ale kiedy rozmawiacie ze swoimi komórkami i kierujecie ku nim boską energię, to w ten sposób budzicie boskość zawartą w ich wnętrzu, w DNA. I to jest skuteczniejsze niż lekarstwa, które wpływają tylko na chemię ciała, a nie zmieniają programu chorobowego na program zdrowotny. Lekarstwa wyłącznie korygują konsekwencje programu chorobowego, a przecież boska energia jest zdolna przeprogramować DNA, anulować program choroby i włączyć program zdrowia. To jest prawdziwe uzdrawianie. Wszystkie najlepsze metody lecznicze opierają się na energii świadomości i to staje się coraz bardziej widoczne w nowych czasach. Dary nowego czasu są do waszej dyspozycji. Korzystajcie z tego dla dobra własnego i innych. Błogości wszystkim, którzy wspierają i udostępniają tę pracę. Dobrego dnia wszystkim słuchaczom.